Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać tutaj taką ciekawą odmianę rudbeki czekoladowej, którą udało mi się zakupić. Tutaj taka sadzonka, zobaczcie. Ten kwiat rudbeki o, takich, o takim kolorze czekoladowym. Tutaj widać, pąki się rozwijają. W następnym filmie pokażę Wam, jak ona będzie wyglądała w pełni z wszystkimi tutaj kwiatami.
I zobaczcie, rudbekia o kwiatach o takim czekoladowym kolorze. A tak wygląda wsadzona do gruntu sadzonka rudbeki czekoladowej, Chocolate rudbeckia.